Jestem prawostronny bardziej niż lewostronny, ale okazuje się, że od kiedy mieszkam za granicą, chyba jestem bardziej centrowy. Z nutką pójścia w prawą stronę. W poprzednich latach byłem młody i głupi, głosowałem na konfę. Moim prezydentem jest Karol Nawrocki.
<laughs> Właśnie straciliśmy paru, a no akurat Karol Nawrockiemu to jest też dosyć blisko do konfy.
No, więc można już poczuć, po której stronie mam serduszko. Ale uważam totalnie inaczej. Nie podoba mi się to, że Unia Europejska coś wymusza na jakichś krajach w ten sposób. Nie podoba mi się to. Wiem, że Unia jest spoko i jest jakby no pomocna nam bardzo. To trzeba im przyznać.
Zwłaszcza Polsce to jest.
Zwłaszcza Polsce. I ogólnie no w sumie nam, no dzięki temu jestem w innym kraju, nie mam takich problemów jak inni ludzie, którzy są spoza EU. Nie chciałbym tak. Ale jeżeli chodzi o związki jednopłciowe, totalnie jakby mam to wywalone i ja bym dał tym ludziom, niech sobie się żenią, niech sobie bo będą szczęśliwi ze sobą. Nie będę teraz napierdalał jak ci wszyscy prawicowi na Twitterze. Nie będę mówił nic złego na ten temat. Naprawdę dajmy tym ludziom żyć sobie w spokoju. Co was to obchodzi, co oni robią w domu, w łóżku, czy przed jakimś urzędem. Wszyscy niech będą szczęśliwi.
No dokładnie, no ja też z takiego zdania, znaczy z podobnego może punktu wychodzę.
Dziękuję.
No, dla mnie jakby tutaj klucz tej całej sprawy jest to, że Unia Europejska nie powiedziała, że macie jako Polska zalegalizować związki, tylko powiedzieli, że jeżeli ktoś bierze ślub w kraju, w którym ten typ związku jest legalny, to wy jako Polska, jako kraj, no musicie to uszanować, bo jesteśmy we wspólnocie razem.
Mhm. No.